Bieganie jest dla nas takim, myślę, ważnym elementem dnia. Biegamy praktycznie codziennie.
Tak, bieganie to chyba nadaje kolor naszemu życiu. Bieganie to są fajne przygody, bieganie to są fajni ludzie, przyjaciele. Często wyjazdy ustala, ustawiamy pod bieganie, pod jakieś starty, maratony gdzieś na świecie. Zawsze staramy się jeździć i uprawiać taką turystykę biegową. Sobie zwiedzamy, jednocześnie biegamy. I to nie jest tylko takie typowe trenowanie pod starty, ale to jest też taki rodzaj spędzania wolnego czasu i taki relaks, spędzanie czasu razem, bo, bo kilka razy w tygodniu biegamy sobie razem.
My mamy jakieś A D H D, no bo my tak naprawdę non-stop <laughs> jesteśmy w biegu i to tak dosłownie. Bo jak nie rano z psami, to i to ja wiem, że im to sprawia radość, co jest dla mnie taką, to jest super, jak widzę na szczęśliwe psy.
Tak. Ciągle coś się dzieje. A, ale te wieczorne spacery są, poranne są takie na pobudzenie, na rozpoczęcie dnia, a wieczorne są takie dla mnie na wyciszenie. Takie po całym tym biegowym dniu, po tylu rzeczach naraz, to jest takie kilka minut spokojnego spaceru, dotlenienia się, nawet po treningu, po, po pracy, po wszystkim wieczorem. To zawsze lubię.
Tak, to jest takie wyciszenie.
Jak, jak nie wyjdziemy, bo czasami jest tak, że no nie mamy czasu, albo jest, jest późno, albo psy były w ogrodzie, nie trzeba z nimi wychodzić, to jakoś tak czegoś brakuje właśnie, tych kilku minut z psami.
Mamy dwa psy. Wiki to jest husky, którą wzięliśmy siedem lat temu ze schroniska i okazało się, że będą małe pieski. I tak pojawiła się u nas Fiona, która jak gdyby nie planowaliśmy więcej niż jednego psa, ale przez chwilę mieliśmy tutaj osiem piesków.
Fiona to jest taki śmieszek, ona zawsze, zawsze radosna, z uśmiechem, ma mały ogonek, którym próbuje merdać, e, uwielbia leżeć na kanapie i zawsze mnie śmieszy jej wścibskość, bo ona jak idzie na spacerze, to zagląda każdemu w bramę, wszędzie we, we wszystkie ogrody i, i do wszystkich okien. Więc to jest, to jest taki ruchliwy piesek, który wszędzie lubi być.
I chyba z tej takiej naszej miłości, dlatego że wszędzie psy zabieramy ze sobą, to było oczywiste, że w kawiarni też będzie mógł, że w kawiarni też będą mogły wchodzić psy, że to jest jak gdyby dla mnie nie ma problemu, czy to będzie mały piesek, duży piesek.
Tak.
Napisaliśmy od razu od początku, że pieski są mile widziane i faktycznie to jest niesamowite, ale mamy bardzo dużo gości, którzy przychodzą z psami.
Dwa lata temu powstał u nas pomysł kawiarni, bo brakowało nam na Sołaczu dobrej kawy.
Tak.
Stwierdzaliśmy, że zawsze po bieganiu byłoby fajnie gdzieś usiąść na kawę i, i nie do końca mieliśmy takie miejsce i po prostu przy okazji zobaczyliśmy, że jest lokal na, na wynajem i postanowiliśmy spróbować, do odważnych świat należy. Właśnie gdzieś może niekoniecznie zrobić to tylko w taki, z takimi elementami biegowymi, bo ma się w tym miejscu czuć każdy dobrze. Starsza osoba, dziecko, ale i biegacz.
Jest szafka, gdzie można zostawić rzeczy. Ta kawiarnia akurat jest na takiej jednej z najpopularniejszych w Poznaniu tras biegowych z Parku Sołackiego nad Rusałkę.
Tak.
Więc przy okazji, jak ktoś chce, to może do nas zajrzeć, zostawić rzeczy, napić się wody. Mamy e, półeczkę z książkami. E, jedna, jedna z półek e, to książki tylko o bieganiu, więc można sobie z biblioteczki wziąć książkę do kawy, poczytać czy wypożyczyć, to też jest fajne.
O bieganiu. I to jest taka fajna społeczność, bo faktycznie ludzie chyba też wiedzą, że mogą przyjść spoceni, obłoceni w ciuchach biegowych i siadają i to nie jest tak, że ktoś na nich dziwnie spojrzy, tylko czują się chyba tak trochę jak w domu.
Rzeczywiście czasami niektórzy mówią, że no, e, ja się u was czuję jak w domu, przychodzę, jakbym do kuchni na kawę wchodził. Nie? Więc na tym nam zależało, żeby było przytulnie, komfortowo i żeby, żeby było tak domowo, żeby ludzie się dobrze czuli. No i chyba się udało.